Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak usunąć reklamy z Google Chrome. A więc tak, najlepiej wpisać po prostu kontrol H, po czym wyskoczy nam teoretycznie historia. I tak, teraz klikamy rozszerzenia. I tak, w tym momencie klikamy pobierz więcej rozszerzeń. I teraz wpisujemy w tym okienku A D AdBlock. To już nam wyskakuje. AdBlock i klikamy w to. I teraz tak wybieramy to okienko w tym miejscu. I tak klikamy za darmo. I teraz dalej. I tak teraz sprawdzę, czy się instaluje. Instaluje się to. Teraz w tym momencie przenosi mnie na stronę yy, AdBlocka. I zaraz instalacja AdBlocka i zakończonym. I w tym momencie już mamy zainstalowany AdBlock. I tutaj. Dzięki temu będziecie mogli, nie będziecie mieli reklam w Google Chrome. W tym odcinku to będzie na tyle. Trzymajcie się, cześć.